Słuchajcie, jesteśmy w parku dla lokalnych i uwaga, to jest park, słuchajcie, zakochanych. Spójrzcie teraz.
Tu mamy jedną parkę, drugą, trzecią, czwartą, piątą. I tam prowadzą następne ławki.
Jest.
Wszędzie są e, pary.
Pary.
Dziś dlatego tu przyszliśmy.
Bo są ci sami zakochani. Ja nie wiem, czy my znajdziemy wolną ławkę, słuchajcie, no wszystkie ławki są zajęte.
W ogóle tak śmiesznie to wygląda, bo tutaj większość tych par jeszcze jest tak poprzytulana, tak jakby e, ten park właśnie im pozwoli, pozwalał się akurat teraz tutaj przyjść, usiąść razem i się przytulić, nie?
No, może my też powinniśmy się jakoś przytulić.
Także wszyscy się przytulamy w parku.
Żeby nie odbiegać.
Kilka słów o Kandy. Nie polecam tu dłużej zostawać, bo nie ma po pierwsze dużo atrakcji, po drugie jest strasznie głośno, tłoczno, całe miasto jest zakorkowane, także nawet tuk-tukiem będziecie stać, autobusem, czymkolwiek.
Nie, jest ogromny chaos, cały czas słychać trąbienie aut, no jakby nie da się tutaj odpocząć, tak, umówmy się. Są piękne widoki, są góry, jest jezioro, ale nie jest to miejsce do odpoczynku. Ciekawi mnie, co to jest na tym drzewie. Pokaż, Jakub, to.
Nie wiadomo, co to jest, czy to owoc jakiś, czy...
No, później sprawdzimy.
No najlepsze jest to, że ci yy, Lankijczycy, lokalsi, jak się do nich podejdzie, coś powie, to oni często się śmieją, uciekają się tak, jakby się wstydzili w ogóle z nami rozmawiać.
Lokalsi. Uciekają, śmieją się, wariaty.
Tak samo jak... Co?
Pijawka jakaś.
Pijawka?
Jezu, nie wiem, jakiś robal dziwny. Chodził po mnie.
No jesteśmy w ogrodzie, nie?
මතු බුදු වෙන්නා වුණාත දිව්‍ය රාජෝත්තමයාණන්ගේ ආනට මල් බුලත් ඥාන් අය.
Jesteśmy już po rytuałach. Jest to świątynia buddyjska, gdzie jest, są, gdzie jest relikwia złotego zęba Buddy. Także tam, gdzie widzieliście pełno ludzi, to oni oddają mu cześć i tam się modlą.
Kochani, no ja jestem osobiście pod wrażeniem e, tych rytuałów, tych modlitw, tych darów, czyli wszystkich kwiatów lotosu, wszystkich kwiatków, no i darów, tam były ogromne dary. Nie mam pojęcia, co ludzie przynoszą dla Buddy, natomiast w to wszystko też są zaangażowani mnisi. Nie no, naprawdę jest to coś, co naprawdę warto zobaczyć.
Za wejście tutaj płaciliśmy po dwa tysiące rupii, także jest to około dwudziestu tam paru złotych, także myślę, że cena jest w porządku.
Jest warto, na pewno jest warto. Słuchajcie, no miejsce bardzo ciekawe.
Na pewno bardzo pachniało, czyli jakby ceremonie zapachowe naprawdę na wysokim poziomie.
Tak, także kończymy, <laughs> kończymy dzisiejszy dzień w Kandy i widzimy się za parę godzin w drodze do Ke- Kandy.
I dźwiękowe. <laughs> Za parę godzin. Ella, Ella.
Ella! Trzymajcie się. Siemanko, jesteśmy na dworcu. Myślę, że ciekawa opcja, ponieważ ten właśnie pociąg do Ella, z Kandy do Ella jeździ dopiero od miesiąca marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Odjazd mamy planowany na siódmą pięćdziesiąt, a na miejsce mamy przybyć około godziny czternastej trzydzieści, piętnastej. A najlepsze jest to, że wchodząc do tego pociągu właśnie w Kandy macie komfort taki, że nie ma ludzi w ogóle. Także to jest naprawdę duży atut.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o cenę tego pociągu, był on no dużo droższy niż ten o trzeciej trzydzieści. Natomiast słuchajcie, no opłacało się. Przede wszystkim gwarancja miejsc. Jest tu komfortowo, co prawda jest trochę brudno, ale co by było w tamtym pociągu? No, mogłoby być różnie. Słuchajcie, y, można było sobie kupić kawusie, pan chodzi z posiłkami, ciastkami, jest okej.
Mhm. No tak.
A sama cena?
No je... <clears throat> cena, cena, cena. cztery tysiące rupii. No dla, dla osoby w drugiej i trzeciej klasie.
Za osobę.
My jesteśmy obecnie w drugiej. W pierwszej klasie to pięć tysięcy rupii.
Pięć tysięcy.
No dla porównania,
Ale pierwsza, pierwsza, przepraszam, różni się klasa się tylko tym, że jest klimatyzacja.
tak, tutaj są wiatraczki takie, które nie i tak nie działają, bo są wyłączone.
No i co ciekawe, ten pociąg będzie się zatrzymywał przy najważniejszych punktach widokowych i będzie, będzie można sobie zrobić zdjęcie.
Słuchajcie, jaki nie byłby pociąg, czy pierwsza, druga, trzecia klasa, widoki są nieziemskie. Wszystkie drzwi w pociągach są pootwierane, także można stać. Można też sobie usiąść i jechać sobie w drzwiach, także bez problemu, nic tu nie jest zakazane. Nie bójcie się, że ten pociąg was jakoś ograniczy i nie przeżyjecie tego e, tutaj, co przeżywają ludzie, którzy jadą tą drugą czy trzecią klasą w tych innych pociągach, bo wszystko jest tutaj dozwolone.
Kochani, widoki są tutaj niesamowite. Po prostu to jest jakiś szok. Widzę pierwszy raz coś takiego. Wodospad z takiej odległości, z pociągu. Coś pięknego, naprawdę.
Mamy mały postój, jesteśmy w Nanu Oya, jest godzina dwunasta, także jeszcze do Ella w ogóle nam zostało trzydzieści cztery kilometry, ale będziemy jeszcze ten, y, odcinek pokonywać około dwóch, dwóch i pół godziny z tego, co, co tam na rozkładzie mieliśmy, także tak to wygląda. W takim tempie się ten pociąg porusza, ale jest fajnie, w ogóle nie odczuwam ani ja, ani Marti zmęczenia, także dajemy radę, jest wesoło i ciągle jakieś zdjęcia, filmiki, także lecimy dalej.